Dzień dobry, witam serdecznie. To wiadomość dla pana Jacka Kurskiego. Panie Jacku, wszystko zrozumiałem. W tym właśnie oto miejscu rozpoczynam współpracę z T V P Info i wiadomościami. Dlatego na pana ręce, panie Jacku, składam wzorcowy materiał dla wiadomości i T V P Info. Łączymy się w tym momencie z naszym reporterem Szymonem Majewskim, który jest w terenie. Halo, Szymonie? Dziękuję, Szymon, za oddanie mi głosu. Proszę Państwa, niedziela, godzina trzynasta, Warszawa. Proszę spojrzeć, tu gdzie jeszcze dwa miesiące temu, miesiąc temu gromadziły się tłumy, jak Państwo widzą, nie ma nikogo. Czyżby Komitet Obrony Demokracji trawił kryzys? Nie wiemy tego jeszcze, niemniej jednak obraz za mną mówi sam za siebie. E, proszę Państwa, w tym momencie połączę się ponownie z naszym reporterem Szymonem Majewskim, który jest w zupełnie innym miejscu, żeby Państwu pokazać, jak głęboki kryzys toczy Komitet Obrony Demokracji. Halo, Szymon, czy słyszysz mnie w innym miejscu w Warszawie? Szymon, dziękuję bardzo, dziękuję za oddanie głosu. Rzeczywiście, proszę Państwa, jest niedziela, Warszawa, jestem w innym miejscu. Nie ma tutaj nikogo z Komitetu Obrony Demokracji. Co się stało z liderem Mateuszem Kijowskim, którego tutaj nie ma? Być może jest w innym miejscu, ale powinien być w tym miejscu. Proszę się rozejrzeć. Nie ma tutaj absolutnie nikogo. Łączę się w tym momencie z Szymonem Majewskim, który jest w innym miejscu i sprawdzimy, czy tam ktoś z KOD-u jest. Witam, dziękuję bardzo, Szymon. Proszę Państwa, niedziela, godzina trzynasta, cały czas Warszawa. Proszę się rozejrzeć. Nikogo z Komitetu Obrony Demokracji tutaj nie ma. Wnioski nasuwają się same. Myślałem, że nawet spotkam tutaj Mateusza Kijowskiego. Nie ma go tu. Jestem zdziwiony. Powinny być według mnie tłumy. Proszę Państwa, niech Państwo sami wyciągną wnioski z naszego materiału. Pozdrawiam serdecznie.